Pięknie, no. O Jezu, no. I teraz tak, o, prosto do ślubu. Tylko z kim? Z Mareczkiem? On tak troszeczkę tego Żyda uda. On z plakietkami chodzi. Anita mówi, że on już w Teatrze Polskim jak dziennikarz lata z tym. Ja mówię, no przecież pół roku studiował dziennikarstwo. <laughs> To dlaczego miałby nie? Ojej. O, a to nie jest ksiądz, bo skoro tu są Żydzi, to nie jest ksiądz. No. Państwo zobaczą, to gdzieś było już. To gdzieś było. O, pieseczki. Śliczny koniczek. Był kiedyś żywy. No, śliczny. Państwo zobaczą, już po prostu naprawdę prawie jak w Blue City. A ta pani kim jest? Państwo zobaczą, tu jest ten dziedziniec. No i oczywiście, że coś się szykuje, ale tutaj wchodzić, proszę Państwa, to przecież się do jakiegoś pudła i tam ciemno. I nam szczerze, żebracy niezadowoleni. Cała to, proszę Państwa, jest... Dzień dobry, dzień dobry. No. Dzień dobry. O. Także, proszę Państwa, seks. No. Tu najciekawsze jest to, Państwo zobaczą. Nienormalne. Dla Mareczka. Akurat. Proszę bardzo. Już mu mówiłam, żeby z domu nie robił jakiegoś barku, bo to przecież na Pradze jest modne, ja wiem, ale bez sensu. Tak. Ziemniaki się obiera, że w każdym... No tu jeszcze nie widziałaś tego? Tak?
Także kto nie chciał dzisiaj przyjść, to niech nie żałuje, bo strasznie to jest ciekawe, że aż głowa boli, proszę Państwa. Strasznie to jest ciekawe, że aż głowa boli. O, proszę bardzo.
Wiesiu, a dla kogo te zdjęcia?
Nie płacz, Rachile. O, witamy moją kochaną Bożeszkowską, Sękowską Boską. Jest wściekły. Nawet nie chce, żeby imienia nie wymieniać itp. Tej Ewki, żeby nie wymieniać imienia. <laughs> Cześć Ewka, cześć. Niech żyje bal. Ewka, dla ciebie te talerze, tylko dla ciebie. No. Witamy Państwa. Ale...
No ale tą komórkę mu odebrali, co ukradł?
No zabrali. O, widzisz, to też jest taka ciekawa część wystawy, także zapraszamy serdecznie. No. Wielkie tłumy dzisiaj, proszę Państwa, przyszły do tej galerii i co? O, też ładne rzeczy. Wszystko to takie jakieś dziwne, przestraszone, Państwo zobaczą. Słabo, coś tu słabo. No, wielkie tłumy na tego konia, ale ten koń to gdzieś był, słuchaj. Cześć, cześć. Jest ta babka do Rity podobna. No tak samo miła chyba jak i ta Rita Wiejska. No i tutaj też. Co tu jest?